Generalnie oczywiście cały obszar psychiatrii, w tym oczywiście choroby związane z depresją, pozostają w sferze zainteresowania Rzecznika Praw Pacjenta. No, trzeba powiedzieć o tym, że właśnie u Rzecznika Praw Pacjenta jest instytucja, są pracownicy, którzy są na co dzień w placówkach szpitalnych. Każdego dnia przemierzają korytarze, każdego dnia są przy pacjentach, każdego dnia z nimi rozmawiają. Są to rzecznicy praw pacjenta szpitala psychiatrycznego. W ogóle kwestia związana z chorobami psychicznymi, ta pandemia, jeśli tak można powiedzieć, związanymi z różnego rodzaju dolegliwościami, w tym również z depresją, powoduje, że my musimy na te wyzwania odpowiedzieć. Odpowiedzieć zarówno jeżeli chodzi o dzieci, ale również jeżeli chodzi o dorosłych. Ja sam również podejmuję w naszym biurze różnego rodzaju działania, między innymi mamy nieodpłatny, darmowy numer, gdzie każdy z naszych pracowników może anonimowo zadzwonić, poradzić, porozmawiać z psychologiem, z psychiatrą. Dlaczego? Dlatego, że wiemy, że depresja i inne choroby związane z zaburzeniami to bardzo ciężka, bardzo trudna choroba, ale trzeba pamiętać, że nie jesteśmy sami w tej chorobie i trzeba pamiętać, że jest możliwa pomoc.
Panie ministrze, bezpośrednie wsparcie pacjentów to jedna strona działalności Rzecznika Praw Pacjenta, druga to zaangażowanie w zmiany systemowe i legislacyjne. I w tym kontekście nie mogę nie zapytać o dalsze losy ustawy o jakości. Co z nią będzie w Sejmie?
Najbliższe posiedzenie Sejmu jest w przyszłym tygodniu, czyli od 7 marca do 9 marca. Wstępny projekt tego posiedzenia zakłada, że 8 marca będzie przyjęte sprawozdanie Komisji Zdrowia, głosowanie nad przyjęciem sprawozdania Komisji Zdrowia w zakresie ustawy o jakości i bezpieczeństwie pacjenta. Ja jestem przekonany, że prace będą kontynuowane. Jestem przekonany dlatego, że to jest jedna z najważniejszych ustaw w systemie ochrony zdrowia. Jednocześnie zdaję sobie sprawę z tego, że ona może budzić wątpliwości, może budzić pewien niedosyt czasami, ale musimy ten pierwszy krok zrobić. My na tę ustawę czekamy już kilkanaście lat. Bez tej ustawy my nigdy nie zbudujemy czegoś, co my nazywamy kulturą bezpieczeństwa. Nigdy bez tej ustawy nie wprowadzimy systemu no fault, a system no fault to jest to, o czym już wielokrotnie mówiłem, to jest system, gdzie każdy pacjent będzie mógł uzyskać należną kwotę świadczenia odszkodowania. Ten system właśnie w krajach zachodnich, w krajach skandynawskich głównie spowodował, że praktycznie w ogóle nie ma procesów karnych, dlatego że sprawy są rozwiązywane, czyli pacjenci dowiadują się, co się zdarzyło i pacjenci otrzymują bądź ich rodziny należne odszkodowanie. To jest bardzo ważna ustawa i dlatego jestem przekonany, że ona zostanie uchwalona w tej kadencji Sejmu.
Wszyscy doceniają zalety systemu no fault bez wątpienia, no ale na jednym z ostatnich posiedzeń Sejmowej Komisji Zdrowia przytrafiła się Państwu niespodzianka. Czy jest Pan spokojny o losy tej ustawy zatem?
Jestem spokojny. Ja myślę, że będzie też możliwość szerszej dyskusji na Komisji Zdrowia i wówczas mam nadzieję, że ja, ale również Ministerstwo Zdrowia i wszyscy współpracownicy te wszystkie wątpliwości, które i czasami mity niepotrzebne, mity bazujące na generaliach, na ogólnikach, na wypowiadanych kwestiach osób, które w ogóle nie zapoznały się czasami z treścią tejże ustawy, te mity obalimy, a tych nieprzekonanych przekonamy. Przekonamy merytoryką, przekonamy argumentacją, przekonamy rzeczowością i pokazaniem tego, dlaczego ta ustawa jest tak ważna, dlaczego pacjenci oczekują, że ta ustawa wejdzie w życie i dlaczego ta ustawa, wierzę w to, zmieni system ochrony zdrowia.